Mamy w Polsce prawdziwy zamach stanu. Ekipa Tuska chce siłą przejąć całą władzę. Tak przynajmniej twierdzi prezes Trybunału Konstytucyjnego i składa zawiadomienie do prokuratury. Mamy więc zamach stanu, ale czołgów na ulicach nie ma. Teleranka skądinąd też nie. Ale stop, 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 stop. Nie możemy tak żartować z państwa. W końcu politycy nie lubią konkurencji.
W zdrowym ciele zdrowy duch. Białko, kreatynę i kolagen marki All Nutrition znajdziesz w sklepie SFD. Z kodem ZERO zgarnij 10% rabatu.
Bez tabu, bez litości. Kup bilet i zobacz mój roast na żywo.
To gruchnęło jak grom z jasnego nieba. Prezes Trybunału Konstytucyjnego Bogdan Świeczkowski wydał oświadczenie. Powiedział w nim, że złożył zawiadomienie o popełnieniu przestępstwa, że mamy w Polsce zamach stanu. Zresztą posłuchajcie.
Dlatego 31 stycznia podpisałem zawiadomienie o przestępstwie 60-stronicowe o uzasadnionym podejrzeniu popełnienia przestępstwa przez prezesa Rady Ministrów, ministrów, marszałka Sejmu, marszałka Senatu, posłów i senatorów koalicji rządzącej, prezesa Rządowego Centrum Legislacji, niektórych sędziów i prokuratorów oraz inne osoby, a to przestępstwa polegającego na tym, że w okresie od 13 grudnia 2023 roku do dnia dzisiejszego w Warszawie oraz innych miejscach Polski osoby te, działając w zorganizowanej grupie przestępczej w krótkich odstępach czasu, w wykonaniu z góry powziętego zamiaru, mając na celu zmianę konstytucyjnego ustroju Rzeczpospolitej Polskiej oraz działając w celu osiągnięcia lub zaprzestania działalności konstytucyjnego organu Rzeczpospolitej Polskiej Trybunału Konstytucyjnego oraz innych organów konstytucyjnych, w tym Krajowej Rady Sądownictwa i Sądu Najwyższego.
No to jeszcze raz. Zdaniem prezesa Trybunału Konstytucyjnego w Polsce na szczytach władzy zawiązała się grupa przestępcza. Jest w niej premier, są marszałkowie Sejmu i Senatu, w zasadzie cała koalicja rządząca, którzy mają swoich sędziów i prokuratorów i razem chcą dokonać zamachu stanu, a właściwie dokonują zamachu stanu. Zamachują się bowiem na konstytucję, na Trybunał Konstytucyjny, na Sąd Najwyższy, na Krajową Radę Sądownictwa. Czy powinniśmy być tym przerażeni? No w końcu zamach stanu to brzmi dramatycznie. To brzmi jak wiadomości z telewizji. Czołgi na ulicach, siłą przejmowana władza. Nie, to nie taki zamach stanu, mówi Bogdan Świeczkowski. To pełzający zamach stanu, w którym rząd uzurpuje sobie prawo do zdobywania coraz większej i większej i większej władzy. Zabiera ją sądownictwu, zabiera ją prezydentowi i tak dalej, i tak dalej. Jak można się było tego spodziewać, politycy koalicji rządzącej i sprzyjające im media nie wzięły sobie tych słów do serca.
Wyśmiały opowieść o zamachu stanu. Premier Donald Tusk zareagował w stylu internetowego trolla, no, czyli jak zwykle, i wrzucił takie oto nagranie.
Słuchajcie, Kaczyński mówi, że zrobiliście zamach stanu.
Daj spokój, my tu mamy poważne sprawy, później się tym zajmiemy.
I taka oto wersja, że po prostu Święczkowski zwariował i coś sobie uroił, poniosła się zgodnie z przekazem dnia. Ale jest jedna grupa, która nie wzięła udziału w tym rytualnym wyśmiewaniu wersji o zamachu stanu. To prawnicy. Otóż oni doskonale wiedzą, o co tak naprawdę chodzi Bogdanowi Święczkowskiemu. Chodzi mu o to, żeby został ślad na piśmie. Być może stąd ta nerwowa reakcja Prokuratury Krajowej, podległej rządowi, która mówi, że ona w zasadzie żadnego zawiadomienia o popełnieniu przestępstwa nie ma. Więc nie wiadomo, o czym mówi pan Bogdan Święczkowski. Do nas nic nie wpłynęło. Może szukajcie na poczcie. Tymczasem Bogdan Święczkowski wyraźnie powiedział, że on poszedł z tym zawiadomieniem o możliwości popełnienia przestępstwa wprost do zastępcy Adama Bodnara, do prokuratora Michała Ostrowskiego. Michał Ostrowski to zastępca prokuratora generalnego. I to on dostał to zawiadomienie i to on, wedle słów Bogdana Święczkowskiego, go w tej sprawie przesłuchał. A kim jest Michał Ostrowski? Ano Michał Ostrowski to jest człowiek, który na tej funkcji zastępcy prokuratora generalnego pozostaje od dawna, bo jest mianowany jeszcze przez Zbigniewa Ziobrę. Obecna władza bardzo chciałaby go odwołać, no ale nie bardzo może. Nie daje się tego zrobić zgodnie z jakimikolwiek przepisami. No to może przy okazji powiemy sobie, kim jest Bogdan Święczkowski. Bogdan Święczkowski ma pseudonim, jakże pieszczotliwy, Godzilla. On nawiązuje nie tyle do urody pana prezesa Święczkowskiego, ile do jego potężnej postury. Ma chyba ze 2 metry, w każdym razie jest naprawdę duży. Bogdan Święczkowski jednak nie zasłynął tym, że jest pokaźnych rozmiarów, ale głównie tym, że jest to człowiek od lat związany z ekipą Zbigniewa Ziobry. Najpierw był prokuratorem, ale w 2005 roku, kiedy PiS po raz pierwszy przyjął władzę, Święczkowski został szefem Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego. Poszedł tam, bo miał tam ktoś prowadzić najważniejsze śledztwa i to właśnie na niego postawiono. Oczywiście ekipa Donalda Tuska, kiedy w 2007 roku przejęła władzę, natychmiast Święczkowskiego wyrzuciła. Ten związał się już jednoznacznie z PiS-em. W 2011 roku nawet kandydował do Sejmu, został posłem, ale ponieważ nie chciał zrzec się statusu prokuratora, bo to daje całkiem pokaźne pieniądze, no to marszałek Sejmu Grzegorz Schetyna mu mandat po prostu wygasił. Wygasił i już.
Święczkowski z PiS-em był związany przez cały ten czas i w roku 2015, kiedy Zbigniew Ziobro ponownie został ministrem sprawiedliwości, Bogdan Święczkowski został jego pierwszym zastępcą. Najważniejszym po Ziobrze człowiekiem w Ministerstwie Sprawiedliwości. Święczkowski trafia niespełna 3 lata temu do Trybunału Konstytucyjnego. Po odejściu Julii Przyłębskiej zostaje tegoż Trybunału prezesem. Ta kariera jest jednoznaczna. To jest człowiek PiSu. Ale czy to znaczy, że w tej sprawie nie ma nic na rzeczy? No to oczywiście ocena należy do państwa. Każdy będzie miał swoją, każdy prawnik również. Ale przecież nie o to chodzi, żeby prokuratura coś z tym zrobiła. Bogdan Święczkowski bez wątpienia jest inteligentnym człowiekiem i on doskonale wie, że prokuratura całe to jego doniesienie zbagatelizuje. Nawet jeśli uzna, że jakimś sposobem no trafiło jednak do prokuratury, a nie tylko do pana Ostrowskiego prywatnie, to i tak to zbagatelizuje. Tylko jak? Jak ma to zbagatelizować? Ktoś umorzy postępowanie, a kto się pod tym podpisze? To bardzo ważne, dlatego że właśnie o to chodzi, żeby został ślad na piśmie. Bo przecież cały ten spektakl nie polega na tym, że oto chcemy, żeby teraz prokurator, nie wiem, postawił w stan oskarżenia premiera, ministra sprawiedliwości, marszałków Sejmu i Senatu. Nie. To jest przygotowane jako dokumenty dla następnej ekipy. W końcu kiedyś ta straci władzę. A papier, w którym urzędujący prezes Trybunału Konstytucyjnego nazywa rzeczy z zamachem stanu, pozostanie. Więc na razie mamy tylko trochę trollingu. Można nie przerywać gry w ping-ponga.
Just keep doing what you're doing? Or is it more nuanced than that?
Prawica się trochę pocieszy, wleje jej to trochę otuchy w serca. Telewizje związane z prawicą będą szerzyły opowieść o tym, jak źle jest w Polsce, jaki to jest zamach stanu, ale za dzień, dwa, trzy wszyscy o tym zapomną. No dobrze, ale gdzie w tym wszystkim jesteśmy my, obywatele? Ano nas usadzono na widowni i wiecie co? Mam takie wrażenie, że coraz więcej ludzi tak się drapie i myśli, kurczę, ja wiem, ja już to widziałem, ja znam ten film. On już był grany, tylko ekipa się zmieniła, podmieniono rolę. Przecież jeszcze nie tak dawno za rządów Prawa i Sprawiedliwości to obecna ekipa rządząca, czyli politycy Platformy Obywatelskiej z całymi przystawkami prawniczymi, medialnymi, no darli szaty.
Rzecznik Praw Obywatelskich Adam Bodnar kwilił, że łamana jest konstytucja, że w Polsce jest faszyzm, że demokracji w zasadzie nie ma. To jest dyktatura Kaczyńskiego, dyktatura Ziobry, Morawieckiego i tych wszystkich potworów. Ciągle to słyszeliśmy. A jak wtedy reagował PiS, spytacie? No, przypomnijcie sobie. Otóż PiS reagował równie arogancko, jak Donald Tusk pogrywający sobie teraz w ping-ponga. A pamiętacie może ten wiec, na którym wystąpił wspaniały duet Jarosław Kaczyński i Joachim Brudziński? Pamiętacie? No to przypomnijcie sobie.
Cała Polska z was się śmieje.
Komuniści i złodzieje!
No właśnie, to była cała odpowiedź PiSu na stawiane im zarzuty. <laughs> Cała Polska z was się śmieje, komuniści i złodzieje. Naprawdę kupa śmiechu. Z przewagą kupy, ale rzeczywiście było bardzo zabawnie. PiS odpowiadał tymi słowami, a czasami innymi, mówiąc, że wszystko co potraficie to ulica i zagranica. Ale wiecie co? Ja bym się jakoś nie przywiązywał specjalnie do obsady tego serialu. Mam takie przeczucie, że kiedyś znów oni zamienią się rolami. I te panie i ci panowie, którzy teraz rządzą, będą wtedy jęczeć, że demokracja jest... W zasadzie jej już nie ma, że nie ma żadnej demokracji, że nastąpił zamach stanu, że podeptano konstytucję i prawa obywatelskie. Czyli wrócą do roli, którą skądinąd znają. A PiS? PiS będzie wtedy przywracał praworządność. PiS będzie walczył wtedy w obronie konstytucji. Będzie na nowo reperował sądy, będzie na nowo reperował służby specjalne. To wszystko wróci do starego koryta. Wszyscy będą w swoich rolach, tylko od czasu do czasu nimi się zamienią. A my? A my mamy być widzami tego spektaklu. Najlepiej niemymi. Czyli nie za dużo myśleć, nie wtrącać się, od czasu do czasu głosować jak należy. Tylko tyle od was oczekują.
W zdrowym ciele zdrowy duch. Białko, kreatynę i kolagen marki All Nutrition znajdziesz w sklepie SFD. Z kodem ZERO zgarnij 10% rabatu.
Bez tabu, bez litości. Kup bilet i zobacz mój roast na żywo.
Kliknij w jeden z polecanych filmów, aby obejrzeć najlepsze produkcje kanału Zero.